Genialne plany mają to do siebie, że lubią nie wypalić. I tak jest też w tym przypadku, bo chciałem nagrywać co tydzień, już powinienem mieć 3 filmiki nagrane, a prawda jest taka, że jestem w dupie. Niestety pochłonęła mnie praca i jak to się mówi, plan jak nigdy, wyszło jak zawsze. Teraz, żeby dotrzymać słowa, ratuję się takim vlogiem o niczym. Na pocieszenie mogę wam powiedzieć, że moja praca też poniekąd związana jest z YouTube'em i wkrótce będzie można zobaczyć efekty tego wszystkiego. A jeżeli już teraz chcecie zobaczyć efekty tego, co robię, to możecie zajrzeć do mnie na Facebooka, gdzie wrzuciłem filmik z zeszłego weekendu, który zrobiłem dla znajomych. Zostawię wam link w opisie. No a kręcąc ten filmik chyba wracam trochę do korzeni tego kanału, który był stworzony z myślą o vlogach. Tylko nie bardzo mam o czym gadać. Macie jakieś pomysły, o czym miałbym tutaj mówić? Chcecie, żebym poruszył jakiś temat? Jeżeli interesuje was moja opinia w jakiejś sprawie, no to piszcie. Jakbym znalazł chwilę, mógłbym nagrać coś, o czym chcielibyście usłyszeć. Przecież nie będę robił tych filmików dla siebie, tylko dla was. No to jak chcecie, to zostawcie komentarz, o czym chcielibyście następny filmik, bo póki co nie zapowiada się, żeby coś wylądowało na głównym kanale. Macie jakieś pytania, tematy, potrzebujecie opinii, porady? Jeśli tak, to piszcie i spróbujemy coś zdziałać. Dobra, kończę. Czekam na wasze komentarze, wiadomości i jakiś odzew. Na razie. Boże, ale to było słabe.